Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Czy byliście na tyle grzeczni, żeby dostać od Mikołajowej Miśki prezenty w tym roku? Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Miśka, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się takim prezentowym prezentownikiem technologicznym, masło maślane. Ponieważ zbliża się ten magiczny czas Bożego Narodzenia, obdarowywania naszych bliskich prezentami, pomyślałam sobie, że podrzucę Wam kilka pomysłów na to, jak można wykorzystać technologię w Waszych prezentach. Także lecimy sobie z tematem. Tutaj będziemy mieli naprawdę bardzo różny rozstrzał cenowy, więc mam nadzieję, że każdy z Was coś dla siebie znajdzie i coś Wam się z tego przyda. Linki do produktów, o których będę mówić, będziecie mieli w opisie tego filmu, także jeśli ktoś się na coś zdecyduje, to będzie można sobie kliknąć i kupić. Także będziemy lecieć z tym tematem. Ja jeszcze chciałam z tego miejsca bardzo, bardzo serdecznie podziękować Tomkowi, który jest autorem zdjęcia, jeśli chodzi o miniaturę tego filmu. Tomek, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Wy jeśli chcecie zobaczyć, co sobie tam Tomek pstryka, bo Tomek pstryka naprawdę bardzo fajne zdjęcia, w opisie tego filmu macie link do jego profilu na Twitterze. Serdecznie Was tam zapraszam. A my teraz lecimy sobie z tym tematem. Mam swoje notatki. Mam, słuchajcie, tutaj magiczną torbę i mam mojego kochanego asystenta, także możemy lecieć w ten świąteczny klimat. Pierwszy prezent może wydawać Wam się troszeczkę dziwny, natomiast to jest prezent, który moja babcia dostała od nas w zeszłym roku i bardzo fajnie się sprawdził i myślę, że dostanie od nas ten prezent w tym roku. To jest, słuchajcie, roczna subskrypcja YouTube Premium. I możecie mieć takie zdziwko, przecież dla jednej osoby to tylko 23,99, a dla rodziny 35,99. Zabrzmiałam jak z reklamy naprawdę subskrypcji YouTube Premium. I tak faktycznie będziecie mieć oczywiście jak najbardziej rację, natomiast patrząc na taki koszt roczny subskrypcji, no to przy jednej osobie mamy 266 zł, a przy rodzinnej subskrypcji to jest już 432 zł. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że Wam to powiedziałam, bo właśnie pewnie uświadomiliście się sobie, ile płacicie za YouTube Premium. W każdym razie wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo ciekawy prezent. Tak jak mówimy, taki prezent zrobiliśmy naszej babci w zeszłym roku i przy okazji my skorzystaliśmy, bo mamy subskrypcję rodzinną i w tym roku taki prezent również babcia dostanie. Także myślę, że to jest bardzo ciekawa opcja na przykład też dla osób, które nie do końca ogarną, jak sobie taką subskrypcję zakupić, albo po prostu chcecie komuś zrobić taki prezent. I to się tyczy nie tylko YouTube Premium, ale też Netflixa, HBO Go, Co my tam jeszcze mamy? Amazon Prime'a, czy też na przykład dla graczy Xbox Game Pass, który jest naprawdę, naprawdę świetny. Ok, lećmy sobie dalej, przejdźmy sobie teraz do tematu akcesoriów do telefonu, bo myślę, że to są naprawdę zawsze ciekawe prezenty. I zaczniemy sobie, słuchajcie, od ładowarek. Jak wiecie, producenci telefonów stwierdzili, że za bardzo rozpieszczają nas tym, że mamy takie dobrodziejstwo, jeśli chodzi o pudełka i akcesoria do telefonów, że trzeba trochę nas tego pozbawić. W związku z tym coraz więcej z tych producentów nie dodaje nam ładowarek do telefonów. A że przyszłość bardzo idzie w taką stronę bezkablową, bezprzewodową, to ładowarka indukcyjna zawsze dobry pomysł. Wiem, że pewnie większość z Was posiada ładowarki indukcyjne w domu, ale może być część osób, która tych ładowarek jeszcze nie posiada, bo wolą jednak tradycyjnie na kablu i żeby spróbowały, moglibyście taki prezent zrobić. I ja tutaj sięgam do mojej magicznej torby i wyjmę coś, co jest najpierw ładowarką indukcyjną, bardzo polecaną przeze mnie dla osób, które posiadają iPhony i jest to ładowarka Magsafe. Jest to koszt około 170 zł, jeśli chodzi o ładowarkę. Ja się trochę broniłam, bo ja już miałam ładowarkę indukcyjną, ale jeśli chodzi o iPhone'a, to jest naprawdę fajna opcja. Bardzo dobrze przylega do telefonu, nawet jeśli nie macie etui z MagSafe'em. Chociaż oczywiście fajniej jest mieć etui z MagSafe'em, bo wtedy trzyma się jak magnes z magnesem. <laughs> Natomiast jeśli macie zwykłe etui, to też dobrze łapie, też dobrze się trzyma, także ja bardzo serdecznie polecam. Przed MagSafe'em, bo to jest moja ładowarka, którą mam koło łóżka, używałam, uwaga, to jest ładowarka AirJuice od Greencella. Jestem z niej też bardzo zadowolona, w tym momencie leży sobie na moim biurku, więc jeśli potrzebuję na biurku podładować telefon, to jest. Ta ładowarka to jest koszt około 70 zł, także ja Wam te dwie bardzo, bardzo serdecznie polecam. Zostańmy sobie w temacie ładowarek, bo tak jak mówię, producenci nas, jeśli chodzi o to, wcale, a wcale nie rozpieszczają. I lećmy sobie do kostki. Słuchajcie, to jest ładowarka, oczywiście taka kostka, którą wpinamy do kontaktu. Ja sobie zakupiłam, ponieważ w iPhone 13 Pro oczywiście nie ma ładowarki, natomiast jest kabel, który jest zakończony USB-C, więc te ładowarki, które miałam w domu, po prostu no sorry, winę tu, tak? Natomiast ja mam tutaj dwa wejścia, jedno jest na USB-C, drugie jest na USB-A, ponieważ ładowarkę do Apple Watcha mam jeszcze z wejściem USB-A, stąd mam dwa różne wejścia w tej kostce i to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo tylko jedną wpinam sobie do kontaktu. Bardzo dobrze ładuje, bardzo fajna ładowarka, jeśli chodzi o taką, jeśli byście chcieli na dwa wejścia, jest to koszt około 75 zł, natomiast na jedno wejście USB jest to koszt 40 zł.
Ok, lecimy sobie dalej i kolejnym pomysłem są, słuchajcie, różne etui do telefonu. Słuchajcie, ja naprawdę bardzo, bardzo, bardzo często zmieniam kolor mojego etui, wygląd mojego etui, bo mnie się szybko nudzi. Tapety też mam przeróżne, w ciągu tygodnia potrafię mieć 3. Czasami mi się uda, że wytrzymam 2 tygodnie z jedną tapetą, <laughs> sukces, a jak już miesiąc, to łocie, panie. Także też często zmieniam etui, zmieniam też często paski, jeśli chodzi o Apple Watcha, także etui to jest zawsze fajny pomysł. To, które tu widzicie, dostałam od telemaster.pl, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Linki oczywiście znajdujecie w opisie tego filmu. Te są bardzo fajne, akurat tutaj mamy silikonowe, z tej strony mamy taką mięciutką wkładkę. Możecie wybierać, przebierać kolory. Oczywiście jeśli chodzi o cenę, to rozstrzały cenowe są różne, bo etui możecie znaleźć po 20, 30, 40 zł, możemy dojść nawet do 200 zł, także co Wam tam w duszy gra i co by się komuś podobało, to jak najbardziej. Jednym z pomysłów może być na przykład personalizowane etui. Wiem, że w Empik Photo bodajże można sobie zrobić takie etui ze zdjęciem własnego psa, kota, córki, synka, dzieci, rodziny, co będziecie tam chcieli kogoś obdarować. To też jest jeden, uwaga, z pomysłów. Paski do smart zegarka! Woo! Zabawa! Słuchajcie, ja paski do Apple Watcha zmieniam równie często jak etui do telefonu, więc jeśli ktoś posiada smart opaskę, smart zegarek, smart banda, to myślę, że będzie bardzo ciekawy pomysł. Bo wiecie, no ubieramy się różnie na różne okazje, a czemu nie mamy nosić naszych smart zegarków nawet w eleganckich okazjach? Do tego przyda się po prostu fajny pasek. Także tutaj mamy też bardzo różny rozstrzał cenowy, w zależności od tego, na co się zdecydujecie, jaki kształt, jaki kolor, jaki materiał. Tutaj mamy bardzo różne też przedziały cenowe, także to już zależy od Was, co tam będziecie komu chcieli podarować. Ok, lecimy sobie dalej. Jak już jesteśmy przy smart bandach, smart zegarkach i tak dalej. Jedną z opcji bardzo fajną jest zakup na przykład Mi Banda 6. Jest to koszt około 180 zł i to jest taka fajna opcja, szczególnie jeśli nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak osoba, którą obdarujecie takim smart zegarkiem, smart bandem, na ile będzie z niego korzystać. Ja Wam powiem, że ja tak zaczynałam. Ja zaczynałam od Mi Banda 4. Nie byłam pewna, na ile będę korzystać ze swojego smart zegarka, więc nie chciałam się wpakować w jakieś większe koszty tylko po to, żeby on leżał w szufladzie, bo mi się do niczego nie przydaje albo mnie denerwuje, więc stwierdziłam, że Mi Band będzie wtedy takim fajnym początkiem. I wydaje mi się, że to jest taki prezent, który właśnie możecie komuś podarować, żeby a popatrz, zobacz, jak Ci się używa. I tak ma Mi Band 6 bardzo rozbudowane opcje, tam można naprawdę bardzo wiele zrobić, a od niedawna możecie nawet płacić Mi Bandem, więc myślę, że to jest fajna opcja. Jeśli nie Mi Band, to na przykład Huawei Band 6, jest też to cena około 200 zł.
Ma trochę większy ekran, natomiast mają bardzo one podobne funkcje. To są takie dwa moje przykłady dla Was. Oczywiście tych smart bandów jest troszkę więcej. Już smart zegarków to wchodzimy w nowy świat. Jeśli byście chcieli faktycznie kupić komuś smart zegarek, to już tam wchodzimy w całkiem nowy świat, ale te dwie propozycje jako takie wprowadzenie bardzo Wam polecam. <clears throat> Lecimy sobie dalej, lecimy sobie teraz do muzyki, muzyki, muzyki. <laughs> Dobra, słuchajcie, jakiś czas temu kupiłam sobie, uwaga, ten oto magiczny głośniczek. Jest to Sony SRS XB12, przepraszam, wiecznie zapominam literek w tym modelu. Jest on naprawdę bardzo fajny. Kupiłam go dlatego, że przy okazji jak oglądamy sobie filmy na laptopie, na przykład w łóżku, to żeby był lepszy dźwięk, żebym mogła sobie w kuchni fajnie słuchać muzyki, żebyśmy mogły sobie robić imprezki taneczne z córką. To jest zwykły głośnik na Bluetooth. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Dość długo trzyma, jeśli chodzi o baterię. Jedyne, co mi w nim przeszkadza, to to, że nie ma opcji tutaj przerzucania sobie do następnej piosenki. Jest tylko możliwość zmiany głośności, pauza, play, możliwość dodania kolejnego głośnika i tutaj mamy wejścia. Tak? I tutaj mamy koszt około 150 zł, jeśli chodzi o ten głośnik. Natomiast jest też wersja XB13. To jest już koszt trochę wyżej, tam jest 170 zł i on z tego co wiem na pewno różni się tutaj wejściem, bo tam mamy USB-C, tu mamy stare, dobre mikro USB. Natomiast nie pamiętam do końca, czym one się jeszcze różnią. Natomiast te głośniki bardzo, bardzo Wam polecam. Jak wybierałam głośnik taki, to zastanawiałam się jeszcze nad Creative Muvo Play. To jest koszt około 140 zł. Jak patrzyłam na parametry, są one dość podobne, więc to też jest jakaś opcja. I tu mówimy o takich zwykłych głośnikach. Natomiast jednym z pomysłów, i to jest już troszkę prezent w takiej większej granicy cenowej, jest to głośnik albo HomePod Mini, jeśli mówimy tutaj o środowisku Apple, albo na przykład Google Home. Myślę, że to będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawy prezent. Patrząc w ogóle na HomePoda Mini i czytając różne opinie na ten temat, wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo ciekawa opcja, szczególnie jeśli ktoś żyje w środowisku Apple. Jeśli nie, to myślę, że głośnik, jeśli chodzi o Google Home, jest ciekawą opcją. Kolejnym pomysłem, jeśli chodzi o prezent, jeśli macie kogoś, kto jest zapominalskim albo zgubiaczem, tak bym to <laughs> określiła, to dobrym pomysłem jest lokalizator AirTag. Oczywiście mówię tutaj o ekosystemie Apple. AirTag jest naprawdę fajnym gadżetem, który może się przydać dla osób, które są zapominalskie, które wciąż szukają na przykład kluczy, albo chcą sobie włożyć do portfela, żeby wiedzieć, albo przyczepić do jakiejś bliskiej dla Was rzeczy. Na stronie Apple możecie sobie wygrawerować tutaj co tylko chcecie, więc możecie dla bliskiej osoby wygrawerować serduszko, napisać siema, hej, podpisać swoim imieniem, inicjałami.
Koszt to jest 160 zł i myślę, że w ogóle lokalizator to jest fajna, fajna sprawa, także bardzo to polecam. Kolejny pomysł jest to ukłon w stronę graczy. Jest to, uwaga, personalizowany pad do Xboxa. Ja swojego zaprojektowałam w Xbox Design Lab. Gdzieś tutaj Wam podrzucę kartę, bo robiłam o tym film. Możecie zobaczyć tam cały proces projektowania i zamawiania. Mój właśnie tak wygląda. I to jest koszt 299 zł. Możecie też tutaj coś wygrawerować, jakąś wiadomość dla bliskiej Wam osoby. Jest to wtedy dodatkowy koszt 44,90, ale myślę, że to jest fajny prezent i fajny sposób na to, żeby ktoś miał coś swojego, coś unikalnego. Jak już jesteśmy przy padzie, to kolejny pomysł jest to, uwaga, akumulatorki do padów do Xboxa, bo jak wiecie, one są na baterię, a ja sobie dokupiłam taką stację dokującą razem z akumulatorkami. Ha, trudne słowo. Mamy w zestawie dwie klapki, bo można też korzystać do tego z tych akumulatorków w padach do Xboxa One, więc mamy cztery klapki, w zależności od tego, jakiego macie pada, dwa akumulatorki i stację ładującą. Bardzo polecam. Jest to koszt 170 zł. Ok, lecimy sobie, słuchajcie, teraz dalej. Jak już jesteśmy przy konsolach, przy takim domowym graniu, to lećmy sobie troszkę do Smart Home'a, jeśli chodzi o oświetlenie. Ja posiadam oświetlenie Smart. Nie jest to Philips Hue, bo tego chciałam Wam dzisiaj polecić. Osobiście, dlatego mówię, osobiście nie testowałam, ale Philips Hue zbiera naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre opinie. I jednym z pomysłów może być taki zestaw startowy właśnie z dwoma żarówkami i z mostkiem. Jest to koszt w tym momencie około 320 zł. Niestety te zestawy startowe bardzo szybko, cały czas obserwuję, że ceny idą w górę. Ja mam, tak jak mówię, smart oświetlenie, trochę tańszą wersję, tańszą wersję. Będzie o tym film, będę Wam mówić, jak to działa, jak to się sprawuje i tak dalej. Natomiast w ogóle takie smart żarówki na start dla kogoś, myślę, że to jest dobry pomysł. Philips Hue polecam. Dobra, lecimy sobie dalej i tutaj teraz będę wyciągać kilka sztuk, a mianowicie uwaga, uwaga, dużo mówię, uwaga, uwaga. To dlatego, że chcę Was trzymać w niepewności. <clears throat> Słuchajcie, jednym z pomysłów są to słuchawki. Tutaj mam dwie pary takich tańszych słuchawek. Tutaj to jest Baseus WM01 w moim ukochanym miętowym kolorze. Tutaj mamy, uwaga, Mi True Wireless Earbuds Basic 2. Za długie są te nazwy, ja się mylę. I tutaj mam pożyczone AirPods Pro, które testuję. Będzie o nich film też na kanale. Natomiast słuchawki douszne, dokanałowe, w zależności oczywiście od tego, kto co preferuje, są też zawsze bardzo dobrym pomysłem. Może ktoś korzysta z mniej wypasionych słuchawek i chcielibyście komuś kupić bardziej wypasione, a może ktoś nie korzysta z takich bluetoothowych słuchawek. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja. Słuchajcie, ja kompletnie nie jestem audiofilem, absolutnie nie znam się na parametrach, kodekach i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast odeślę Was w opisie filmu do kogoś, kto się na tym zna. Na blogu Roberta, wybacz Robert, <laughs> na blogu Roberta Nawrowskiego macie posty Kuby Kordasińskiego. On jest ekspertem, jeśli chodzi o słuchawki. Tam jest ich bardzo, bardzo dużo, także każdy znajdzie coś dla siebie w różnym przedziale cenowym, a dodatkowo Kuba naprawdę fajnie je recenzuje, także poczytajcie sobie i wybierzcie te, które dla Was czy dla Waszych bliskich będą najfajniejsze i najlepsze. Na sam koniec pójdziemy sobie w takie hardkorowe prezenty. Uwaga, werble! Zarobiste efekty dźwiękowe. Uwaga, Nintendo Switch. Słuchajcie, to jest wersja OLEDowa. Jak wiecie, wymieniłam swojego Switcha Lite na wersję Nintendo Switch OLED. Myślę, że to jest naprawdę fajna opcja i to już mówimy o takich prezentach, na które na przykład można się złożyć całą rodziną, żebyście wszyscy mieli. Switch jest taką zabawą naprawdę dla całej rodziny. I ja właśnie po zakupie Switcha OLED zrozumiałam, jak to jest, że wszyscy mi mówili, że fajnie na Switchu gra się w wiele osób i to jest faktycznie prawda. To jest zabawa naprawdę na długie godziny z przyjaciółmi i z rodziną, także myślę, że jeśli szukamy jakiegoś droższego prezentu, czy na przykład złożyć się na jeden większy prezent, to Switch jest fajną opcją. Jest to koszt około 1699 zł w elektromarketach. Wiem, że bardzo trudno go będzie dostać, więc kto pierwszy, ten lepszy i najlepiej kupić go wcześniej, jeśli planujecie. Ja polecam Wam, jest naprawdę bardzo fajną opcją. I oczywiście kolejną opcją, która jest bardzo fajna, jest to Xbox Series S. Wiem, że na przecenach można go było dorwać nawet w kwocie 1000 zł, więc jest to naprawdę atrakcyjna cena. A w połączeniu z Game Passem to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna maszyna. Ja Wam tutaj gdzieś podrzucę recenzję moją Xboxa Series S. Ja wiem, że ona była już jakiś czas temu, ale tak naprawdę od tego czasu nic w mojej opinii się nie zmieniło. Ja dalej uwielbiam i kocham tą konsolę i ona jest naprawdę świetna, a cenowo wypada, wydaje mi się, naprawdę bardzo korzystnie. Jeszcze w połączeniu, tak jak mówię, z Game Passem, no to to jest fajna maszyna. Okej, słuchajcie, dobrnęliśmy sobie do końca. Na samym końcu mieliśmy te właśnie najdroższe prezenty. Dzięki wielkie, że byliście ze mną tutaj. Mam nadzieję, że Wasze świąteczne zakupy się udadzą, że coś sobie wybierzecie. Może trochę Wam podpowiedziałam, może pomogłam w wyborze prezentu. Już bym się bardzo, bardzo z tego cieszyła. Także ja Wam życzę udanych zakupów. Życzę Wam tego, żebyście w tym szaleństwie zakupowym przedświątecznym nie zwariowali. I razem z moim asystentem życzę Wam miłego dnia. Teddy, zaśpiewasz? Trzymajcie się!